Oszczercy to zwykle tchórze. Apostoł Paweł o tym mówił wielokrotnie w swoich listach. Ja też tego doświadczyłem w swojej praktyce duszpasterskiej. Jeśli ktoś z kościoła opowiada coś złego o mnie, no to proszę przed świadkami to przedstaw albo przed kościołem, a nie tylko oczerniasz gdzieś, kiedy nie ma mnie, czy nie ma sytuacji, gdzie ktoś inny może to ocenić. Apostoł Paweł miał dokładnie taki sam problem z Koryntianami. To jest 10 rozdział 2 do Koryntian. A ja sam, Paweł, napominam was przez cichość i łagodność Chrystusową. Ja, który gdy jestem u was osobiście, rzekomo jestem pokorny, a gdym daleko, jestem ponoć śmiały. Czyli twierdzili, że jak on przyjedzie, no to on się boi i mówić ostro, dopiero jak odjedzie, to wtedy ostro do nich przemawia. Proszę was tedy, abym po przybyciu do was nie musiał okazywać tej stanowczej śmiałości, z jaką zamierzam ostro wystąpić przeciwko niektórym pomawiającym nas o to, że prowadzimy cielesny sposób życia. Czyli apostoła Pawła nie było w tym kościele, był gdzieś daleko, a wtedy część tych chrześcijan zaczęła go atakować i twierdzić kłamstwa na jego temat. Kiedy przybył, spieprzyli. Zwykle taka jest sytuacja. Od razu ruki po szwam i tak dalej, albo uciekają. Dlatego, zanim zaczniesz słuchać oszustów, którzy spotwarzają kogoś w twoim kościele, z twoich znajomych, to zrób test, czy są gotowi przed kościołem powtórzyć te słowa, te oszczerstwa. Jeśli nie, to są tchórze i oszuści.